Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś jestem w Mrzeżynie i postanowiłem odwiedzić ze dwie smażalnie, czy dwa lokale, które serwują jakąkolwiek rybę i wybiorę się jeszcze do jednego z tutejszych barów. Była smażalnia, która serwuje ryby tylko i wyłącznie z Bałtyku. Mąż łowi, żona smaży. No, tutaj mamy coś dobrego. Dziś u rybaka świeży, niemrożony filet z dorsza, flądra, tuszka, śledź, tuszka. No i weźmiemy sobie. O, i zupa rybna jest. Ja poproszę tego świeżego dorsza. To jest taki świeży bałtycki, tak?
To jest tak, z tym, że one są dosyć duże, bo mają około 600 gram.
To... Ale to niech będzie. Ale on jest w cieście, czy... Bo ten...
Proszę tutaj z tej strony świeca.
Tu.
Nie, my smażymy tylko w mące i na płycie.
Aha, to ja poproszę takiego dorsza. Poproszę również tą firmową zupę rybną.
To jest właśnie tam.
Mhm. I dwa śledzie. Też są świeże, bałtyckie tutaj, tak?
Tak.
To poproszę.
Mhm.
I to wszystko będzie.
Śledź smażony, tak?
Tak. Jestem w smażalni Mąż łowi, żona smaży. Brzmi bardzo domowo. Zresztą, o, tutaj macie. Myślę, że prawdopodobnie będzie smacznie. Ryby, jak widzieliście na szyldach, pochodzą z Bałtyku, łącznie z dorszem. Wygląda na przyłów. Zupa rybna, firmowa i od niej zacznę. W zupie są warzywa, jak widzicie, pieczarki, papryka, marchewka. To tak nad morzem bardzo tradycyjnie. Nie jest to taka, wiecie, ucha, taka typowa, jak ja to mówię, bezczelna zupa rybna. Jest lekko pikantna, jest pieprzna. Warzywa nierozgotowane, nie są, wiecie, takie ciapowate. Jest, chociaż kawałków ryby mogłoby być więcej. Zobaczcie, jest więcej warzyw jak kawałków ryb i są bardzo malutkie. O. Jak ja lubię sobie mocno dosolić, tak ta zupa jest na sól w sam raz. Może dla innych może troszeczkę być przesłona. I pewnie zaraz zapytacie, dlaczego nie ma tutaj wielu ludzi. Dlatego, że w końcu mamy nad morzem pogodę i turyści leżą na plażach i korzystają z słońca. Dobra, bierzemy pod lupę ryby. Zamówiłem sobie śledzia. Niewiele smażalni oferuje tą rybę, a jest naprawdę dobra. Ja śledzia smażonego uwielbiam. Tu się nie będę, słuchajcie, jakby to powiedzieć, ceregielił z tym.
Ryba widać świeża. No. Dobrze wysmażona. Smażone, świeże śledzie to jest po prostu najlepsze, co może być nad morzem. I takie ryby, słuchajcie, szukajmy. Lokalne. Świeże, jeżeli są dostępne. Nie bierzmy jakichś egzotyków. Widzicie? Pychota. Niczym nie jest posypany, jest tylko posolony. I to się liczy. Uwielbiam to. Widać, mąż żonę wyuczył, jak smażyć ryby. Dobra, teraz dorsz. Dorsz też jest bałtycki z tego, co jest napisane. No. I mamy dorsza. Trochę się sypie. Może jest, delikatnie mówiąc, przeciągnięty. Ale jest świeży. Bardzo dobry. Mięso się błyszczy. Jest bielutkie, co jest oznaką tego, że ryba jest świeża. Jest smażona bez ciasta, bez panierki, więc możemy poczuć smak ryby. I powiem szczerze, na sól też jest ok. No, jak będziecie w Mrzeżynie, a będziecie chcieli zjeść bałtycką rybę, to zapraszam tutaj. Bo naprawdę warto. Za te ryby i za zupę zapłaciłem 110 zł. Niech żona dalej smaży te ryby, a mąż niech łowi, bo warto. Idę dalej. To tutaj się zamawia, tak? Dorsza szefa kuchni i zupę rybną macie?
Na razie niestety nie mamy, gotuje się.
Aha.
A turbot tuszka duży jest?
No taki koło 400.
O, te duży. A to? To, co zamawiałem?
Też tak około.
Aha. To może wezmę karkówkę z grilla, można? No już o tej porze, tak? To poproszę.
Ona jest w całym zestawie. Trzy suróweczki, łódeczki bądź frytki i sos barbecue i tzatziki.
Tak. A ja bym poprosił bez ziemniaków jakichkolwiek.
Sama karkóweczka.
Sama karkówka, nie?
Dobrze.
No i wszedłem do kolejnego lokalu w ciągu tych wszystkich gastronomicznych pyszności koło kanału portowego i nazwa Kanguregano. I tutaj mają taki specjał, dorsz szefa kuchni. No taki dorsz zapiekany, widzę, tu są pomidory, są oliwki, suszone pomidorki, coś tutaj, trochę zieleniny, to jest ten groszek, pędy groszku. Mi to niekoniecznie podchodzi, ale co mnie bardzo interesuje? Interesuje mnie, czy to aby nie jest ukryty czarniak zamiast dorsza, bo bardzo często w lokalach tak się zdarza. Tutaj jest już w ogóle ciężko, jakby to powiedzieć, rozpoznać, co mamy w naczyniu do zapiekania. A może być ciekawie, bo lokal niewielki. No, dobra, zobaczmy. Cytryna tutaj mi nie bardzo leży, bo to jest zapiekane. O, zdejmiemy te przyprawy. I tak wiecie, delikatnie tą sekcję zwłok zacznę. Tu jest taka warstwa sera, dość gruba. No ale tutaj, moi drodzy, nie, to jest dorsz. No, wygląda na atlantycki kawałek, taki grubszy. Dobrze się dość prezentuje. Zobaczcie, mimo to, że jest zapiekany w salaterce, w naczyniu takim żaroodpornym, to mięso zachowuje swój biały, jasny kolor. I to jest dorsz, to nie jest czarniak, bo czarniak od razu byłby, wiecie, taki bardzo szarawy, ciemnawy i w smaku byłby taki łykowaty, gumowaty, a dorsz rozpływa się wręcz w ustach. Więc dobra, teraz możemy normalnie to spróbować w całości. Nie jadłem za często ryby z serem, ale być może to ciekawe połączenie.
Słuchajcie, jest to bardzo intensywna potrawa. Jest smaczna. Sos jest taki bardzo wyrazisty. Przyprawiony dość dobrze. Ale żeby na przykład poczuć smak ryby, no to tutaj ciężko. Tu jest taki, wiecie, trochę miszmasz. Ale samo danie jest bardzo dobre. Lekko pikantne. Są oliwki, jest jalapeno, są pomidorki, wiecie, tak nie wiem po jakiemu to, ale porcja duża. Spoko. Powiem szczerze, pierwszy raz jem w takiej wersji dorsza. Ogólnie bardzo dobrze przyprawione. Prawdziwy dorsz. Co więcej trzeba. Do tego może szklaneczka jakiegoś browarka i będzie idealnie, nie? A czuć tak delikatnie pikantność teraz tej potrawy. Dobra potrawa, fajna. To jest spoko. Kucharz zna się na rzeczy, bo przyprawiony jest dobrze. Dobra, ale zamówiłem jeszcze sobie karkówkę, która nie do końca wygląda jak karkówka, tylko jak rozbity kawałek mięcha. Wiecie, nigdy nie jest za pięknie. O, jak widzicie, to jest taka bardziej, jak ja to mówiłem kiedyś w dzieciństwie, podeszwa. Tylko tu sosem by trzeba było to zalać, bo tak to wygląda, bo ja bym tak nie podał karkówki. Po prostu jest za cienko. Może są zwolennicy tak cienko krojonego czy rozbitego mięsa, ale ja wolę karkówkę, jak jest, wiecie, taki porządny 2,5 centymetrowy kawałek. No i tak jak mówiłem, karkówka jest twarda, łykowata i przesuszona, przeciągnięta. To zresztą widać, widzicie? Karkówka mi osobiście nie podchodzi. Zobaczmy sosy. To przypomina mi cacyki, tylko taka trochę konsystencja jest za rzadka. Trzeba byłoby bardziej ogórki odcisnąć, wtedy by się woda nie nazbierała. I tutaj jakiś gotowiec jest, bo to tak do grillowanej karkówki pewnie. No, tak jak mówiłem, jakiś sos typu barbecue, wiecie, trochę podwędzany. Jeszcze suróweczki, marchewkę. Lubię takie surówki i widać, że są fajne i świeże. I faktycznie tak jest.
Chociaż bardzo przypominają mi standard takiego gotowca, który wozi pan z All Foodu i wszystkim daje jedno i to samo, a oni przekładają w różne, jakby to powiedzieć, pudełka czy miseczki i później to podają, bo faktycznie w każdej smażalni czy lokalu, którym jem, te surówki smakują tak samo. Dorsz bardzo poprawny. Karkówka, no sorry, ale ja nie lubię przeciągniętego mięsa. No i tutaj jeszcze nie wiem dlaczego dostałem coś, czego nie zamawiałem. Być może lokal mnie po prostu rozpoznał i wrzucili mi tutaj coś ekstra. No ale zobaczmy. To jest taki jakby pizzo chlebek, bo pizza to raczej nie jest, a może i jest. Nie, to raczej nie jest pizza. O. To jest taki chlebek, który ma służyć jako dodatek do mięsa lub do dorsza, jak ktoś lubi dużo węglowodanów zjeść z serem. No i ciasto jest dobre. Ile zapłaciłem? Jeszcze nie wiem, ale za chwileczkę wam powiem. Mam nadzieję, że za darmo tego nie dostałem.
Wyszło 112.
112, dobra. Kartą zapłacę.
Jak?
Szczerze, to jest tak. Dorsz bardzo dobry. Dobra, życzę powodzenia.
Bardzo dziękujemy.
Nie ma za co. Do widzenia.
Do widzenia.
Panie Tomku, mam prośbę.
Tak?
Możemy tam zrobić zdjęcie przy stoliku, tak?
Jasne, pewnie.
Bardzo bym prosił.
Teraz lecę do baru jakiegoś takiego i spróbuję jakieś, nie wiem, zupiny, pomidorówki, może jakieś karkówki w sosie, cokolwiek mi wpadnie w oko. No i wbiłem w Mrzeżynie do Bistro Bar Daniel. Zamówiłem sobie takie podstawowe potrawy, takie jak schabowy, zapiekane ziemniaki, pomidorówka i pierogi ruskie. Wygląda to naprawdę dobrze, jeżeli chodzi o bar, bo wszystko jest ładnie przystrojone, wygląda bardzo apetycznie, przynajmniej wszystkie potrawy. Ale jak smakują, wiecie, zaraz zobaczymy, bo wygląd to nie wszystko. Zacznę od pomidorówki. Jak widzicie, talerz wielki. Można się samą pomidorową najeść. Klusek również dużo. Zupa taką ma konsystencję mocno zagęszczoną, no ale to jest z makaronem, prawda? Lekko kwaskowa, ale czuć delikatnie koncentrat pomidorowy. Kluski jak kluski kupne.
Jest delikatnie kwaskowa, dobrze przyprawiona. Jest posypane trochę zieleniny na wierzch, no ale co? To jest tylko pomidorowa, tak? Wybitna w barze być nie musi. Ważne, żeby smakowała i żeby nie była 15 razy odgrzewana. No to jest taka w sam raz. Bardzo dobra. Można czuć się jak u babci na wakacjach na wsi. Wywar jest bardzo esencjonalny, taki mocny. Widać, że to chyba jest robione na, dzień dobry, rosole. Po prostu. Zostaje rosół, bo w rosół też jest w karcie i robią pomidorówkę. Albo jest robiona po prostu na tym samym wywarze. Spoko. Może brakuje mi troszeczkę cukru, a reszta jest idealnie. Dobra. Wezmę teraz te ruskie, bo ruskie wyglądają bardzo dobrze. Tylko nie wiem, w Mrzeżynie wszyscy kładą pędy groszku cukrowego na wszystko. Ja wiem, że to może ładnie wygląda, ale niekoniecznie na pierogach. Bardziej bym wrzucił tutaj cebulkę. Więcej tej cebulki to takie by było, wiecie. A tak to tu na schabowym też tych pędów jest dużo. O. To bardziej bym do ryby proponował położyć, jak do pierogów. Pytając kelnera o te pierogi, poinformował mnie, że pierogi robi dla nich jakaś tam pani gdzie indziej, po prostu lepi sama te pierogi. No, wyglądają na lepione, nie wyglądają na marketowe takie, wiecie, wszystkie idealne, tłuczone, jak to nieraz w barach się zdarza, pisze domowe, a wszystkie są idealne, nie? Zdarzało się jeść smaczniejsze pierogi. Ciasto jest takie twardawe, takie trochę suchawe, to może w ten sposób bym to nazwał. I jak widzicie, trochę się rozwarstwia, ale to nic. Farsz, więcej bym doprawił pieprzu i trochę dał więcej soli. Zjemy schabowego. No i pudełko pędów. Pokroimy schabowego, zobaczymy, jak on wygląda. Widać, że jest dobrze wysmażony. Paniera nie odchodzi. Mięso jest soczyste. A jak w smaku?
Schabowy bardzo dobry. No. Chociaż tutaj jest tego, jakby to powiedzieć, masła czosnkowego na ziemniakach dużo i to tak pływa po talerzu. No ale jak ktoś tak lubi sobie pomieszać wszystko i żeby smakowało tym masłem ziołowo-czosnkowym, ok. Kelner polecał mi bardzo te pieczone ziemniaki. Wyglądają apetycznie i są smaczne, naprawdę. Ziemniaczki jak tralala. Nawet bym powiedział petarda. I zobaczmy tą sałatkę, bo to jest sałatka. Mamy tu roszponkę, mamy tutaj sałatę lodową, cebulka, ogórek, pomidor i winegret na bazie musztardy francuskiej. Taki jak ja lubię, ale zobaczmy. Pychota. Jest lekko kwaskowy, miodowy. Do tego przebija fajnie gorczyca zawarta w musztardzie. Rewelacja. Sałatka jest bardzo dobra. Chociażbym troszeczkę więcej dał tego winegret. Polecam Wam Bistro Bar u Daniela, bo jedzenie jest smaczne. A rachunek wyszedł mnie 82 zł, więc nie jest najgorzej. Był fajny schabowy, były te pierogi, zupa pomidorowa. Myślę, że jest ok. Można naprawdę poczuć, że się coś zjadło. No i tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się już w następnym. A gdzie będę i co będę jadł? Jeszcze planu nie mam. Do zobaczenia.